Idealna lokalizacja? Z dala od zgiełku, a blisko Warszawy? To właśnie Pruszków. Kościół Świętego Kazimierza jest to najbardziej charakterystyczny punkt w centrum Pruszkowa. Tylko 200 metrów stąd powstaną nasze nowe, piękne apartamenty. Nasz budynek przy kameralnej ulicy Potulickiego zaprojektowaliśmy z myślą o najbardziej wymagających klientach.
Nowoczesny design, obszerne loggie i tarasy, dwie kondygnacje hali garażowej, a dla wygody i bezpieczeństwa recepcja budynku oraz monitoring. Do wyboru apartamenty dwu-, trzy-, cztero-, a nawet sześciopokojowe, a w nich łazienki do każdej sypialni, garderoby i spiżarnie.
A po pracy zaledwie 500 metrów od naszych apartamentów relaks w Parku Potulickich. Zapraszam do kontaktu.